Siemanko, dzisiaj sobie gramy w Roblox w Prison Life, więzienne życie. Ja akurat jestem w celi. Wystarczy usiąść na... A, szkoda, że się... To jest w ogóle też pierwszy odcinek z Robloxa. To trochę taka dziwne, że z tej serii, ale ja jedyny idę po śniadanie. Prawie zabiłem policjanta, znaczy uwalnąłem policjanta. Okej. I śniadanie trzeba zjeść. Będę udawał, że nie ma śniadania. Fajne. Fajne. To jest też dobra strategia. W ogóle chłop dostał tracerem. F się bije. Jak teraz walnę. Proszę. Może kolejny odcinek będzie z wami, czyli naszymi widzami. Moimi widzami. O kurde, nie mogę go trafić. Dobra, trudno. O kurde, terrorysta. Ja uciekłem od terrorysty. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego poszedłem na dwór. Otóż to tylko po to, żeby zebrać sobie nóż, bo na tej mapie zawsze nóż leży. A! Jak on widział, że ja mam nóż? Ej, to jest nie... R. Chłop ma karty. Ogłoszenie więźnia, czas ma. Bo ja jestem więźniem i ogólnie moim celem na dzisiaj jest no bycie terrorystą. Tak. Jest, mam to, mam to, mam to. Daj mi Remingona. Dzięki za Remigon. Elo. Elo. O. Elo. Elo. Ja ich tak biję. To jest takie trochę głupie, że oni idą pusy po bronie. Nie, ej, ja nie...
Please. Kurde! Ja nie mogę! Jak mnie rozwaliło. Sorry, typie, że biję ciebie. O, ma młot. Dawajcie. Ja lecę po nóż. Ja młotem nie gram. Bo nawet nie wiem, skąd wziąć młota. Chyba do mnie strzela. A to. To jest mój? Tak, chyba. Czekaj. Tak, to jest mój. Aha, wywali chyba mnie. Wywali. Czy jeszcze nie?